Siema, jestem na jeziorze, na łódce. Jest ze mną Ulajcik. <laughs> Będą dziś okonie. Mam nadzieję, że nagram do filmu kilka jakichś wzdręg, może jak złowię. Tak więc bez niepotrzebnego przedłużania, siema! Tak więc dziś na pierwszy ogień pójdzie taka obrotóweczka, dosyć klasycznie. Zacznę dzisiejsze łowienie. Najpierw będę starał się w ogóle jakąkolwiek rybę złowić, a później się będę przejmował, jak wyselekcjonować te większe sztuki. O! O, proszę, jaki kolejny okonek mi się trafił. Walczył. Nie wiem, jak go teraz wyciągnę. Okonek na wędkę, przepraszam, szczupaczek na wędkę do 5 gram. Najpierw przywalił, później jeszcze raz, najpierw przywalił, spadł mi i później jeszcze raz rzuciłem w to samo miejsce, ta sama gumka i jest mały pajk. Piękny szczupaczek. O! <laughs> Sam wrócił do wody. Świetnie. Co za emocje. Jak na rybach. Sorry za prześwietlony obraz. Albo jakiś ładny okonek. Albo... Jaki bysior. No tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że nagram kilka ryb, bo nie wiem, ile ich dzisiaj złowię i się włączę przy jakimś ładniejszym. Otóż jest. Ale ma pyska wielkiego. Liczny. Jak na to jezioro potężny okoń. Zaraz go mierzę i... No i zobacz, no i powiem, ile ma centymetrów. Mierzymy. Tu od dziesiątki. Żeby było widać. Równe 25 centymetrów. Ale jestem szczęśliwy. Poszedł.
Siedzi. O, i tak co chwilę takie szkraby biorą. Tak więc trzeba już zakończyć dzisiejsze wędkowanie. Już późno mi się wydaje, z godziny jest 21. No, jak mogę podsumować ten wypad? Połowiłem trochę okoni. Około 20-30. Wszystkich nie nagrywałem, bo uznałem, że to nie ma sensu takich małych ryb. Trafił się ten jeden ładny okoń, ten szczupaczek. No, tak więc dzisiejszy wypad był bardzo ok. Głównie łowiłem na małe gumki, kejtechy 3, trójcalowe. No i poza tym obrotóweczki też dużo dały. No to dobra, hej!